Drogi błogosławiony synu, chcę ci powiedzieć, co nadchodzi, wielkie rzeczy dla twojego życia. Proszę, błagam, nie smuć się, bo nie jesteś sam. Mój synu, posłuchaj, co mam ci do powiedzenia, kiedy przechodzisz przez ciężkie chwile i ból. Pamiętaj, jestem po twojej stronie. Więc obiecałem ci moje słowo i zapewniam cię, że dotrzymam tej obietnicy wobec ciebie i twojej rodziny. Zawsze cię wyzwolę ze wszystkich pułapek wroga, wypędzę dzikiego wilka, który próbuje cię skrzywdzić. Kiedy będziesz słaby i bez sił, moje potężne ramię okryje cię, aby cię uratować i dać ci schronienie we mnie. Synu, chcę cię zapytać o jedną rzecz. Obyś nigdy mnie nie opuszczał, bo dokonam wielkich rzeczy w twoim życiu. Nie oddalaj się ode mnie, bo cię kocham, mój synu, i nic, co ci się przydarza, nie sprawi, że się od ciebie odsunę. Nawet twoje błędy czy twoje grzechy, ponieważ to nie wymaże miłości, którą mam dla ciebie. Jeśli kochasz Boga, napisz: Boże, nigdy cię nie opuszczę. Umiłowany synu, posłuchaj mojego głosu, wielkie rzeczy nadchodzą w twoim życiu. Ponieważ wylałem błogosławieństwa z nieba, z miłością na twoje życie i twoją rodzinę. I potwierdzam moje obietnice dotyczące ciebie i zapewniam cię, mój drogi synu. Pomnożę twoje siły i nic nie będzie w stanie stanąć twarzą w twarz, bo będę z tobą. I będę zawsze po twojej stronie, niezależnie od tego, co nadchodzi i nadchodzi. Moje błogosławieństwa wkraczają w twoje życie. Nie odchodź ode mnie. Zostawcie swoje słowo wiary i wierzcie w moje obietnice. Miej wiarę w moje obietnice. Mój syn, ponieważ Cię kocham i zrobię dla Ciebie to, co najlepsze, w imię Jezusa. Amen. Podziel się tym Słowem Bożym z pięciu osobami, które kochasz. Zawsze pomagaj następnemu. Bóg zapłać dziś i zawsze.